No moi drodzy, ale mi się trafił rodzynek. Algorytm chyba jednak mnie lubi, że zaproponował mi takie wideo, żeby obejrzeć i momentalnie wiedziałem, że to musi trafić do serii Wynoszenie śmieci. Co jak co, ale już o kwestiach teologicznych tu dyskutować nie będę, bo to nie moje pole ekspertyzy. Ale kiedy zaburza się moją ukochaną historię Rzymu, przekłamuje i zmienia i wypacza z kontekstu, no to muszę zareagować. I trafiłem na takiego człowieka, rabina amerykańskiego, Tovia Singer, który prowadzi fundację na rzecz kontrmisjonarskiej. Jego zadaniem, jego fundacji jest to, by chronić Żydów przed łapczywym zasięgiem chrześcijańskich grup i kultów. Tak on to nazywa na swojej stronie internetowej tej fundacji. No ale zrobił on taki film, na którym odpowiada na pytania zadane przez dzwonionego wcześniej, a konkretnie opowiada o tym, że chrześcijaństwo zostało stworzone przez Rzym. Można by powiedzieć, że Christianity made in Rome. Bo gdyby nie Rzym, chrześcijaństwo nie istnieje. To to niezłe już mamy argumenty. Bo przed Niceą nie ma Trójcy Świętej, według rabina. To Rzym narzucił Trójcę Świętą w czasie Nicei, a później jeszcze podczas kolejnego synodu w Konstantynopolu. Nie ma znaczenia, że wcześniej ojcowie Kościoła, tacy jak Ignacy Antiocheński, pisał, że Syn, Ojciec i Duch Święty są sobie równi. No nie, ale to Tertulian wymyślił słowo Trójca, Trinity, a Tertulian był Rzymianinem i mówił po łacinie i dlatego łacina stała się językiem Kościoła. No, widzicie, jak ten spisek się już tak wyjaśnia, nie? Już wszystko nabiera kolorów. Widocznie rabin zapomniał o takim języku jak greka, że cały Nowy Testament był napisany po grecku i wcale nie potrzebował łaciny. Łacina stała się językiem Kościoła na zachodzie, nie Kościoła chrześcijańskiego ogólnie. To już rabinowi nie przeszkadza. No ale teraz zastanówmy się, po co Rzymianie mieliby wymyślać chrześcijaństwo? Hmm, to są wrogowie Boga Izraela, tak mówi rabin. Bo to Rzym zniszczył świątynię. Rzymianie są gorsi od Babilończyków i pierwszego zniszczenia świątyni. Bo Tytus nie tylko zniszczył świątynię, ale wybił niezliczone masy Żydów i w ogóle zniszczył całkowicie żydowski świat tak naprawdę. Rabin mówi, że trzyletnia wojna toczona przez Rzymian kosztowała życia niezliczonych Żydów. Tylko skąd się wzięła ta wojna? Z powietrza? Tak Rzymianie nagle pojawili się w prowincji, w której już od dziesięcioleci rządzili i powiedzieli: No teraz to my wam tu zrobimy wojnę. Tak było? A ile Żydów zabili sami Żydzi? Bo jak wiemy z mojej biografii Tytusa na kanale, te frakcje walczące nawet w oblężonej Jerozolimie zabijały się tysiącami. A co było wcześniej? Jeszcze gorzej. Czemu się nie poddali Rzymowi, kiedy mieli szansę? Dlaczego ryzykowali wszystko, skoro wiedzieli, że to się źle skończy? Prawda jest taka, że Żydzi w Cesarstwie Rzymskim byli na ułatwionej pozycji. Mieli łatwiej niż inne grupy wyznaniowe. Tylko że Żydzi o tym nie chcą mówić, ale no to widać. To widać po tym, jak cesarze tak traktują tych Żydów jak jajko. Obchodzą się z nimi jak z jajkiem, byleby tylko jakoś tak nie, nie uszkodzić. Tylko dopiero wtedy, kiedy już Żydzi wyczerpują cierpliwość cesarską, kiedy dochodzi do otwartych buntów, mordów, jasnej, otwartej i definitywnej walce z autorytetem cesarskim, no to wtedy oczywiście dochodzi do tłumienia powstania, do tłumienia buntu. Ale to jest typowe rzymskie zachowanie. Żydzi to nie byli w niczym specjalnym. Oni i tak mieli daleko wysuniętą autonomię. Dlatego właśnie tak próbowali. Dlatego tak naciskali. Dlatego myśleli, że o, skoro tutaj nic nam nie było, to dalej nic nam nie będzie. No i po prostu się pomylili, bo już tego się zrobiło za dużo. Ulało się, można powiedzieć. Także ta trzyletnia to nie była wojna. To było tłumienie powstania żydowskiego, bardzo krwawego, gdzie frakcje zelotów żydowskich wybijały się nawzajem równie chętnie, co wybijały Rzymian. O tym rabin nie mówi. Za to zmienia kontekst listu do Rzymian świętego Pawła, rozdział trzynasty, bo w tym rozdziale święty Paweł mówi, że wszelka władza pochodzi od Boga, więc należy być władzy poddanym. Czy ona jest zła, czy dobra, nie ma znaczenia. Bo kto sprzeciwia władzy, sprzeciwia się Bogu. Tylko że rabin pokazuje to tak, jakby Paweł mówił konkretnie o Rzymianach, jakby tych Rzymian umieścił w liście. On tego nie umieszcza, tu chodzi bardziej o uniwersalną definicję, ale i tak Paweł przecież wiedział, co pisał. Wtedy cesarzem był Neron, kiedy on to pisał. On wiedział, że to nie jest idealna władza, daleko jej do idealnej władzy, ale jednocześnie był obywatelem rzymskim i wiedział, że w pokojowy sposób też można osiągnąć zwycięstwo. Paweł nie chciał, by chrześcijaństwo służyło jak jakaś wymówka do anarchii, do buntu, bo on dobrze wiedział, co się w Jerozolimie i w Izraelu tam powoli zaczyna gotować, bo to było tuż przed wybuchem tego powstania. Dlatego Paweł ogólnie ostrzega, nie zaczynajmy buntu jak inni, bo na nich spadnie klątwa Boga. Także cytując tutaj Nowy Testament, niech umarli grzebią umarłych. Tak można by to podsumować. Święty Paweł mówi, zostawcie Żydów Żydami. Jeżeli oni używają judaizmu jako wymówkę do wypowiedzenia posłuszeństwa, to oni za to poniosą konsekwencje. No i ponieśli.
I zastanawiam się, dlaczego po dziś dzień nie odbudowano świątyni, skoro im takiej brakuje. Mieli na to prawie dwa tysiące lat. Wiele okazji. Teraz mają okazję. Czemu nie zaczną odbudowy świątyni? Później mamy przekłamanie o uniewinnieniu Rzymian i Piłata w Ewangelii Świętego Jana, rozdział dziewiętnasty. I co ciekawe, on pokazuje ten fragment, ten cytat na ekranie, gdzie Chrystus mówi, że ty nie masz grzechu, tylko ci, co mnie wydali, mają grzech. Tylko Chrystus mówi co innego. Mówi, ci, którzy mnie wydali, mają większy grzech od ciebie, ale ty nadal masz grzech. On nie usprawiedliwia Rzymian, że są niewinni. Tylko on stwierdza fakt, że ty masz władzę, bo dał ci ją Bóg. Ponosisz odpowiedzialności za swoje czynki. Tak, to jest grzech, ale większy grzech ma ten, który mnie tobie wydał. Nie, że ty nie masz grzechu. Tutaj w ogóle kłamie na ten temat. I co ciekawe, Chrystus nawet tutaj nie mówi, że to Żydzi mają grzech, ten większy, tylko arcykapłani, bo tutaj, tutaj jest to częstym źródłem niby antysemityzmu, ale zapominamy, że tu nie są obwiniani normalni Żydzi zwykli, tylko ta elita żydowska, ci arcykapłani, którzy od tygodni już przed Wielkim Piątkiem szukali, jakby tu Jezusa ukamieniować, skazać na śmierć. I w końcu im się udało. Czemu rabin zapomina o prześladowaniu chrześcijan? Gdzie się podziało te trzysta lat pomiędzy śmiercią Chrystusa a uznaniem Konstantyna, że chrześcijaństwo nie może być prześladowane? Nie ma tego. Gdzie fakt, że pierwszych kilkudziesięciu papieży ginie każdy w zasadzie śmiercią męczeńską? Skoro to było wymyślone w Rzymie, dlaczego wszystkich papieży w Rzymie mordowano? Gdzie są korzenie hellenizmu odpowiadające za powstanie chrześcijaństwa? To nie Rzym stworzył chrześcijaństwo, tylko judaistyczny hellenizm go stworzył. Czemu nie mówi o tym, że Żydzi współpracowali wcześniej, w czasach hellenistycznych jeszcze, współpracowali z Seleukidami i wszystko było dobrze. I też dochodziło do powstań, bo było im za dobrze, bo myśleli, że jak mają więcej wolności niż inni, to mogą więcej. Więc buntowali się. A że Rzym te bunty we krwi topił, to mają za złość Rzymowi. Mimo że nawet w czasie buntu mieli okazję się poddać i ocalić Jerozolimę i ocalić świątynię, ale tego nie zrobili. Według rabina Towia Singera to jest po prostu wielki rzymski spisek dziejowy, tak? W Rzymie wymyślono chrześcijan. Ciekawe, który z cesarzy ich wymyślił. I że to się w ogóle tak po cichutku przez te kilkaset lat tak przenosiło, tak? Tajne służby działały. Spekulatores jacyś. <laughs> No nie, nie mam pojęcia tak naprawdę. Rabin w ogóle nie pamięta historii od śmierci Chrystusa do przyjęcia chrześcijaństwa przez Konstantyna. Sam Paweł jak skończył? No nie za ciekawie. A skoro tak bronił Rzymian, a sam został przed nich ścięty, no to sami widzimy, że coś tu nie gra. Ale jeszcze dobry jest jeden z komentarzy.
Mówiący, że tak zwany Kościół chrześcijański został wymyślony przez Rzymian w czwartym wieku, a jego <laughs> założycielem był Konstantyn. No to teraz już wiemy, od kogo naukę o chronologii pobierał lepszy komentator. Proszę Państwa, to jest niemożliwe. To jest jakiś nonsens, to jest absurd. To jest po prostu absurd. Tak więc pomódlmy się krótką chwilę za takich bardzo zagubionych ludzi jak Rabin Tovah Singer słowami Starego Testamentu. Niech się jednak zatrzyma ruina mojego życia, o Panie, Boże mój. Bo pamiętajmy, że prorok Jonasz się nie nawrócił, mimo że z Bogiem rozmawiał. Także niestety nie każdy jest gotowy do nawrócenia, nie każdy jest w stanie się nawrócić, nie każdy jest w stanie zobaczyć prawdę, a tylko prawda nas wyzwoli.